Norwegia, kraina niekończących się przestrzeni, wodospadów spadających w otchłań i dzikiej tundry, gdzie człowiek staje się tylko gościem, a natura dyktuje zasady gry. Wędrując przez Hardangerviddę, czujesz, jak świat zwalnia. Cisza, której nie znajdziesz nigdzie indziej, horyzont, którego nie zamyka żadne miasto. To tu, pomiędzy skałami, wodą i niebem, zaczyna się prawdziwa przygoda. To nie jest survival na pokaz. Nie czeka tu wygodny samochód za najbliższym zakrętem. Nie siedzisz w krzakach w zasięgu WiFi. Przez dziesięć dni drogi do najbliższego miasta jesteś zdany na siebie, na grupę i na naturę. Spotykasz ludzi, którzy tak jak ty chcą poczuć, jak to jest naprawdę być wolnym. Każdy krok to odkrywanie własnych granic i prawdziwego znaczenia słowa przygoda. Jeśli jesteś gotowy, gotowa na doświadczenie, które zostaje w sercu na całe życie, zapraszam na wyprawę. siedemnastego lipca ruszamy w głąb norweskiej dziczy. Hardangervidda, Trolltunga, Folgefonna. Odkryj Norwegię, której nie pokazują w przewodnikach.